Niepokonany lider Bundesligi, Bayern w pigułce. Bayern Monachium rozegrał w tym sezonie dziesięć meczów we wszystkich rozgrywkach. Wygrał wszystkie. Pewnie mkną po swój trzydziesty piąty mistrzowski tytuł w niemieckiej Bundeslidze. Co wiemy o tej drużynie? Mistrz Niemiec z poprzedniego sezonu strzelił już w tym sezonie trzydzieści osiem bramek. osiemnaście z nich jest autorstwa Harry'ego Kane'a. Snajper reprezentacji Anglii walczy o pobicie rekordu Roberta Lewandowskiego, który w sezonie dwadzieścia dwadzieścia jeden strzelił czterdzieści jeden bramek w jednym sezonie niemieckiej Bundesligi. Szefostwo Bayernu powinno przedłużyć kontrakty z ważnymi zawodnikami. Umowy do końca czerwca przyszłego roku mają między innymi Leon Goretzka, Serge Gnabry czy Dayot Upamecano. Coraz większe zainteresowanie Francuzem wyrażają drużyny z angielskiej Premier League. Bayern w poprzednim sezonie był nękany plagą kontuzji. W tych rozgrywkach do gry powrócą jeszcze między innymi Alphonso Davies czy Jamal Musiala. Dopiero wtedy powinniśmy zobaczyć pełen potencjał drużyny Vincenta Kompany'ego. W komentarzach dajcie znać, na co stać Bayern w tym sezonie oraz ile zdobędą trofeów. Na dziś to już tyle. Zapraszam do obserwacji mojego kanału. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!